Według danych Parlamentu Europejskiego każdego roku ofiarami handlu ludźmi padają cztery miliony osób. Większość to niewolnice seksualne. Aż sześćdziesiąt pięć procent pochodzi z krajów Unii Europejskiej, głównie Bułgarii, Węgier i Rumunii. Moja bohaterka od siedemnastu lat walczy z handlarzami. Wykrada wykorzystywane przez nich dzieci. Próbuje zwrócić im dzieciństwo, dać im miłość i prawdziwy dom.
Okay. This is the living room.
To jest salon. Tu dziewczynki spędzają najwięcej czasu.
This is where we have day-to-day activities and, uh, group therapy and discussions.
Tu odbywają się też terapie grupowe.
We don't want to show their faces because they are key witnesses in trials against traffickers.
Nie pozwalamy filmować ich twarzy, ponieważ są kluczowymi świadkami w rozprawach przeciwko oprawcom. Z tego samego powodu nasz adres jest tajny.
Also, the address is secret because, uh, traffickers don't like losing money and they remind.
Handlarze nie lubią tracić pieniędzy, przypominają sobie.
My name is Iana Matei, and, uh, I'm the president of Reaching Out.
Nazywam się Iana Matei. Stworzyłam Reaching Out. Jest to organizacja, która pomaga ofiarom handlu ludźmi.
Reaching Out is an organization that works with victims of trafficking in human beings. Human trafficking means recruiting, transporting, and exploiting human beings, slavery, basically.
Handel ludźmi oznacza rekrutację, transportowanie i wykorzystywanie.
It's, it's a new definition of slavery, more
To nowa definicja niewolnictwa. Bardziej aktualna.
actual.
Dzień dobry. How old is she?
Ile ona ma? Osiem miesięcy.
Chodź, króliczku. No jak? Pierwsze kroczki, co?
Chowaj twarz. Nie bój się, nie pokażemy waszych twarzy.
We will not show it. We will not show it.
And when you talk about sex industry, it's, you know, the body is the only thing that, that belongs to us, and they don't even have that.
Ciało to podstawowa własność człowieka. Im odebrano nawet to.
Iana ukrywa obecnie piętnaście dziewczynek. Najmłodsza z podopiecznych została sprzedana, gdy miała dziewięć lat.
They are raped ten times a day
Była wykorzystywana dziesięć piętnaście razy dziennie. Zależy, ilu było klientów.
or fifteen times a day, how many clients they have. You call that rape. I'm, I, I don't see a twelve-year-old girl having sex, do you?
Nazywam to gwałtem, bo przecież dziewięciolatki nie uprawiają seksu.
One case that we had, and the mother sold her twice.
Mieliśmy sytuację, że matka sprzedała swoją córkę dwa razy.
Um, first time she sold her for four cigarettes, not a pack.
Za pierwszym razem za cztery papierosy, nawet nie za paczkę.
I had a girl sold for five or ten lei.
Mam też dziewczynę, która była sprzedawana za niecałe pięć dolarów.
If the clients didn't have the money, then the guy wrote the debt in the book and they pay at the end of the month when they get wages.
Klienci, którzy nie mieli pieniędzy, byli zapisywani na zeszyt. Płacili pod koniec miesiąca po wypłacie. Rozumiesz ten system?
Do you understand the system?
Lina ma siedemnaście lat i dwójkę dzieci, oboje z gwałtu. Rodzice sprzedali ją dużo starszemu mężczyźnie.
La doisprezece ani vă dați seama că nu știam eu să fac toată treaba care știe o femeie să facă în toată casa.
Miałam dwanaście lat, wyobrazi pani sobie? Nie umiałam wykonać prac domowych, które należą do kobiety, więc mnie bił.
Și din cauza asta mă bătea.
Po roku Lina urodziła dziecko. Trzynastolatka w nieogrzewanym domu, bez jedzenia i środków do życia, stała się łatwym łupem dla handlarzy.
A început să poarte urât cu mine, să mă oblige să-mi spună că să mă duc să fac sex cu băieții ca să am ce să-i dau la copil să mănânce și astea și n-am vrut.
Zmuszali mnie do przyjmowania klientów w zamian za jedzenie. Byli brutalni, bili mnie. Mój synek był przy mnie i to wszystko widział. Bał się.
M-a bătut pur și simplu și am acceptat și am zis că ca să nu mai mă bată, că era și copilul lângă mine, plângea și toate astea.
Po jakimś czasie przestałam krzyczeć. Poddałam się. Chciałam mu tego zaoszczędzić.
Am zis să nu se mai sperie copilul.